Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Dusiciel PL, a dzisiaj zagramy sobie w Stickmin Henry Escaping the Prison, epizod pierwszy, tak dokładnie. Play!
Oh, you. You're free to go.
Tak, oczywiście nie będę trzymał.
Not really, but you've got a package. Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave? What? Yeah, <laughs> of course I checked it. I mean, if I didn't check it, I'd lose my job, and I don't want to lose my job. <laughs> See you around. Free to go. I thought that was
No. Czyli chodziło o to, że po prostu mówili, że jesteśmy wolni, ale tak naprawdę sobie żartowali. Później powiedzieli, że ktoś nam dał paczkę, ale sprawdzili ją, a się okazało, że ten ziomek nie sprawdził i no wiecie co. Tutaj pamiętam też, jakie opcje trzeba było wybierać, więc wybierzmy na razie te, które będą, te, które są niedziałające, więc energy drink. No i suwa, idziemy sobie. Świat zatrzymany. Wyrzućcie go do śmieci. Ja pamiętam to wszystko. Zabrał mu pączka, ale przed zremasterowaniem był kurczak w ogóle, a teraz pączek był. O kurde. Czuję się oszukany. No i zawał serca. Także pamiętajcie, nie pijcie energy drinków, pijcie tylko dobre soczki. Tak. Dobra, retry. <laughs> Teleporter. Będę wybierał też wszystkie faile, ponieważ...
Fire!
Ała. Ponieważ no... Chcę zrobić wszystkie faile po prostu, no. Dobra, wymyślimy teleportera, energy drinka, rocket launcher. Boom. Akurat się schylił. I akurat zrobił, no, zaraz. No. Dobra, co jeszcze było? No, teraz już zostały same te, które działają, więc cellphone.
F White.
Witness, please continue your testimony.
Jesteśmy w sądzie.
Okay. I was riding alongside my partner in the armored van when suddenly he spotted a bag on the side of the road.
W sądzie, powiedziałem sądzie.
Got out and eventually decided to throw the bag in with the others. We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank.
Ale włoski.
Is that correct? Is it not obvious? Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag. Well then, what are you waiting for? Present this evidence already.
Dobra. Tu chyba nie trzeba faili wszystkich zbierać, więc tutaj chyba był worek. Z tego co pamiętam. Prezent.
Take that! Is that the bag the defendant hid in? Yes, but there's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in this bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag?
Tak, to jest dobra odpowiedź.
What? If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside. But then, how did he do it? It's simple. He didn't. What? What are you saying? I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all. He was stuffed in there. By this very witness! What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating. While he was in the bag, he was unconscious. This is absurd. The witness was attempting to dispose of the body.
Absurd.
He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others. But why would he do that? Why, to dispose of the body, of course. There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from his tomb. He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over. But it's come back to haunt him now. You guys can't, this can't be happening to me!
No. W taki oto sposób wychodzimy z więzienia.
Well, that certainly was an interesting trial. However, I am now ready to deliver my verdict. I find the defendant, Henry Stickmin.
I w sensie chodziło o to, że jak niby mieliśmy wejść do worka i się sami zawiązać nim. O to chodziło. <clears throat> A ten już szykuje kolejny napad. Goofballs United. Dobra, Endings 3 tutaj. Bo już to jakby przechodziłem to już raz, a się nie nagrało, więc nagrałem to jeszcze raz. Nie! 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 Nie!
As the mayor.
Nie! Nie! Nie, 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 nie. Wracaj tu. Jezu, no jeszcze se Serio.
Oi, you.
Dobra. Teraz drill. Dajmy drill. Okej. Opacitator. Nie wiem, co to. Gadżet Gabe'a. Newella. Gabe Newell, dobra. Super. Lecimy do jądra ziemi. No, także fajnie. Retry. Crowbar, czyli łom. Wow, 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 wow.
Whoa.
Biegnij! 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 Tutaj! No. Dobra, bo jeszcze mam niezaliczone wszystkich faili. Nie wiem dlaczego. Może po prostu nic nie zróbmy. Nie? Okej. Nie wiem. Dobra, dół. Tu. A, nic nie zrobiłem chyba. Dobra. Dół. No. To fajnie. Biegnij! Biegnij! Kliknij to. Salto! Okej. Zmienili muzykę. Get ready. Get ready. Nie zrobię nic. Zmienił muzykę, więc zabrało troszkę. Nie zrobię nic. Nie. O! Zaliczyło mi jednego tutaj. Dobra. Może coś jeszcze będzie. Get ready. Get ready. Będę cały czas klikał. Klikam cały czas. Pyk. Złapał strzał, boom. A? Zaraz coś powiem. Zaraz coś powiem. Badass bastard.
To muza. Co miałem powiedzieć? Że w poprzedniej wersji nie było, po prostu to wyglądało, jakby on strzelał z palców. A tutaj poprawili to i było, że on złapał ten nabój i rzucił. I jakby w poprzedniej wersji było tak, że po prostu no nie wiadomo było. Kurde, znowu to kliknąłem. No.
As the mayor.
Dobra, proszę tutaj skipnąć się menu. Skip intro tym razem. Stał file. Idziemy tu. I tak, wiem, że tu faile mam zrobione, ale chcę wam po prostu pokazać wszystko. W ogóle, no. <laughs> Pięknie. Dobra, jeszcze raz file. Robimy tutaj. Cel door.
Hmm?
Specjalnie się zrobiłem. Dobra, to nie było <laughs> też to.
Hmm?
Że wam pokazać po prostu wszystko. Teraz klik. I teraz nic nie zrobimy znowu.
Hi.
Czy to było to? To też nie było to?
Hmm?
No serio? No! No ja już chciałem klikać z tej strony.
Hmm?
Boom. I teraz tu. Boom. Dobra, fajnie.
Hey, he's escaping.
Dobra, granat. To jest fajne.
Yo, check yourself. What the?
<laughs> To jest piękne. Krzesło. Idziemy w tą stronę.
Now, all in favor of more donuts in the break room, say aye.
Bo chcę wszystkie faile zaliczyć.
Aye.
Znaczy wam pokazać po prostu chcę je.
Nay. Shut up, janitor.
Bo już mam zaliczane.
You don't count. Now, the next item on the...
Jednego nie mam zaliczone.
Get him!
No. Dobra. Krzesło znowu. I w tą stronę idziemy. Boom.
Hmm.
Dobra. Rope. Nie, to ała, a... Przecież to ręce spalą się, no gościu, ty nie wiesz.
Hmm?
No, żyjemy. Nie żyjemy. <laughs> Ja to pamiętam. Szkoda, że to pamiętam, bo chciałbym nie pamiętać, żeby grać. A przynajmniej jest nowy, to nie jest tylko zremasterowany, tylko są nowe gry.
O, znowu żyję, no jednak nie. Jest przynajmniej nowe poziomy są, więc to jest sztos. Jeszcze w nie nie grałem, jeszcze ich nie oglądałem. Specjalnie się podtrzymywałem, żeby je oglądać gdzieś na YouTubie albo coś.
Look.
I będzie fajnie. No i wróciliśmy do celi.
Oh, look, you're back.
Dobra. Retry i teraz Plungers. O kurde! Ale mnie muzyka zaatakowała. Sprawdzę w ogóle, jak to w ogóle wyciszyłem muzykę. Czy nie, jeszcze przypadkiem nie będzie bardziej trzeba podciąć. Dobra, no jest git, ale gdzie niby nie mam tego faila zaliczonego tu? Aha, bo tu muszę jednego faila zaliczyć, dobra.
Take that! What is this?
Dobra, to zróbmy to.
It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, <laughs> I was just kidding. Let me try. This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial. I find the defendant, Henry Stickmin,
No i zostaniemy skazani. No, także teraz odblokowałem już wszystkie faile tutaj. No, jeśli wam się spodobał odcineczek, zostawcie łapęcję w górę, a ja w następnym zagram Stealing the Diamond, później Infiltrating the Airship i Fleeing the Complex, a później Completing the Mission. Nie mogę się doczekać. Ja z wami żegnam. Na razie, elo!